Dzisiejszym gościem na Targach Książki Historycznej na stoisku Instytutu Pamięci Narodowej jest autor dwutomowej pracy Ignacy Matuszewski, Nie ma wolności bez wielkości, Sławomir Cenckiewicz, dyrektor Wojskowego Archiwum. Panie doktorze, proszę nam powiedzieć, co czytelnicy znajdą w tej pracy?
Jest to przede wszystkim publicystyka Ignacego Matuszewskiego. Można powiedzieć, że publicystyka w całości, bo jeszcze z okresu sprzed I wojny światowej aż do jego śmierci w Nowym Jorku w roku 1946. I jest to w 90% publicystyka polityczna. Matuszewski był podczas II wojny światowej jednym z najważniejszych, jeśli nie najważniejszym polskim publicystą, który po roku 1941 kontestował cały kierunek polskiej polityki, głównie wobec Związku Sowieckiego. Ta książka w zasadzie przywraca tą postać. On był człowiekiem wymazanym z kart polskiej historii, z polskiej pamięci. Zbyt szybko zmarł po II wojnie światowej, później było 50 lat prawie zimnej wojny i braku niepodległości i pamięć o nim została, można powiedzieć, całkowicie zatarta. No i ta książka jest jednym z elementów przywracania pamięci o Ignacym Matuszewskim.
A dla naszych widzów, którzy nie orientują się, kim był Ignacy Matuszewski, jaka to jest przedstawiciel jakiej orientacji politycznej?
To jest konserwatywny Piłsudczyk, ale taki Piłsudczyk, co to nie był w Legionach, tylko w armii rosyjskiej i w roku 17, na przełomie roku 17-18 wybrał jakby kierunek komendanta Piłsudskiego jako swój. Związał się z tym obozem. Natomiast co jest chyba najważniejsze w jego życiu, to to, że był jednym ze współorganizatorów i szefem oddziału drugiego podczas wojny z bolszewikami w roku 20, czyli jemu w jakimś sensie zawdzięczamy i kontrwywiadu, zawdzięczamy również to zwycięstwo.
Czyli wywiadu wojskowego. Bardzo dziękuję.
Dzięki.